Witam. No tutaj ciąg dalszy pierwszego pokosu. Tam film był e, robiony od tamtej strony, tak jak kosiłem. O kurde, wilk. I to jakiś kurde wściekły, czy co? Ale jaja mi to bydło chodzi. Chodź, chamie. Chodź. No i uciekł. Sadzi mi się może do stada skubany. No to ciekawie, jeszcze tutaj wilka nie widziałem. No, także kosimy dalej. No i trzeba będzie wilka w nocy wyglądać. Także na razie.